Wprowadzony został w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku na drugie i kolejne dziecko, a w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku rozszerzony również na pierwsze dziecko. Chodzi oczywiście o program pięćset plus, który jest już w Polsce od siedmiu lat. Koszt programu pięćset plus w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to czterdzieści miliardów dwieście milionów złotych. Gdyby to podzielić na liczbę osób, jaka jest w Polsce, Polaków około trzydzieści siedem milionów siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy, to wychodzi, że każdy by mógł z tego dostać tysiąc sześćdziesiąt cztery złote. Do tej pory w ciągu siedmiu lat na program wydano dwieście dwadzieścia trzy miliardy złotych. Gdyby zamiast pięćset plus dać to po prostu każdemu mieszkańcowi Polski, to każdy z nas by dostał pięć tysięcy dziewięćset cztery złote. Co miesiąc z programu pięćset plus korzysta około sześć i pół miliona dzieci. Nie ma żadnych limitów, jeśli chodzi o ilość dzieci czy kwestie materialne, majątkowe, ile rodzice zarabiają. Ważne jest tylko to, że pięćset plus jest dla wszystkich dzieci do ukończenia osiemnastego roku życia. Szacuje się, że ze względu na zmienną sytuację gospodarczą, na inflację, dzisiaj pięćset plus jest warte trzysta czterdzieści osiem złotych. Przeciwnicy programu mówią wprost, no chwila, wasz program po prostu nie działa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku urodziło się najmniej dzieci od zakończenia drugiej wojny światowej, w dwa tysiące dwudziestym drugim jeszcze mniej. Dalej, trzysta trzydzieści tysięcy dzieci w Polsce żyje w ubóstwie. Zwolennicy tego programu odpowiadają, no nie, nie, nie. Gdyby nie nasz program, to urodziłoby się jeszcze mniej dzieci. Gdyby nie nasz program, to jeszcze więcej dzieci żyłoby w skrajnym ubóstwie. Niektórzy mówią, że te pieniądze to po prostu rozdawnictwo, że te czterdzieści miliardów lepiej przeznaczyć na inwestycje, na rozwój państwa, a otoczyć opieką te trzysta trzydzieści dzieci w skrajnym ubóstwie. Inni zaś mówią, że ten program właśnie jest świetny, że to jest taka sprawiedliwość społeczna, że każdemu dziecku daje pięćset plus i być może dzięki temu nawet ci bardziej majętni rodzice to te pięćset złotych przeznaczą jednak na rozwój dziecka, a nie na swoje potrzeby. W przypadku pięćset plus, który jest dosyć kontrowersyjnym tematem, dyskusja trwa na każdym aspekcie, nawet na tym, komu dawać te pieniądze. Czy na przykład rodzicom tak jak jest, no bo przecież tylko rodzice wiedzą, co dziecko najbardziej potrzebuje, mogą mu te pieniądze odłożyć, potem dać. Inni zaś mówią, no nie, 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 rodzice mogą to przewalić na jakieś swoje zachcianki, potrzeby i to szkoła powinna dysponować pięćset plus, bo ona za to kupi dziecku przybory, podręczniki, zapewni ciepły posiłek, zbierze te pięćset plus, z tego załatwi jakieś dobre lekcje z korepetytorem i tak dalej, i tak dalej.